No siemaneczko, z tej strony ja. No, trochę się u mnie tutaj pozmieniało. Dorobiłem sobie... O kurde, ale się tnie. <clears throat> Dobra. Dorobiłem sobie tutaj taką... Taki taras. Drzwi walnąłem. Tutaj jest taka kopalnia. Tam kobla wydobywałem. Tutaj mamy dwa staki. Tutaj mamy się przepala na węgiel drzewny, bo tego będziemy trochę dzisiaj potrzebować. I co? I myślę, że dzisiaj sobie wybudujemy jakąś siedzibę władcy, ale do tego potrzebny jest teren, wiadomo. Będę go musiał sobie wyrównać. To mi może troszeczkę jednak zająć. I nie sądzę, żebym miał czas, żeby to z wami tutaj nagrywać. Ale myślę, że jakoś bym to sobie właśnie uwinął. Sam. No właśnie. Do tego będę potrzebował trochę dirta. A... No właśnie, <laughs> będę potrzebował dirtu, a chyba nie ma sensu, żebyście oglądali, jakie tutaj kopię dirta i wyrównuję sobie teren pod budowę. Bo to jest co najmniej niepotrzebne, prawda? No więc tak, jak ja to widzę. Ja się z wami tutaj pożegnam. Sobie wykopię tyle dirtu i sobie wykonam to tak jak trzeba. A z wami się widzę za jakieś pięć, pięć minut, znaczy wy tego nie widzicie, ale to trochę może zająć jednak. No dobra, no to dobra. No, no dobra, to ja kończę. No dobra, mam już tutaj różne pierdoły i wyrównany teren. To są zarysy domku. Tak on właśnie będzie wyglądał. Tutaj będę miał jakieś te pierdoły, tutaj klatka schodowa, tutaj będę miał łóżko. Jeszcze drugie piętro będzie. No dobra. Ja tutaj sobie muszę dać do przepalania. Eee, no, do przepalania. Do przepalania kobla sobie za niedługo zrobię nowy piecyk, bo... Bo, bo, żeby się szybciej to przerabiało, prawda? No dobra, więc co? Eee, znacie już ogólne zarysy i co? Ja już to chyba przytnę, bo nie ma sensu, żebyście czekali i patrzyli, jak ja przepalam kobla. No dobra, i jabłko muszę sobie zjeść. Po wielu zmaganiach udało mi się zrobić nasz pierwszy domek. Siedzibę władcy taką właściwą i wygląda ona w sposób następujący. Haha, taki jakby wieżowiec. <laughs> Tutaj mamy workbench i piecyki. Takie fajne. Tutaj jest sypialnia, jeszcze nie mam wełny na łóżka, ale będą takie dwa.
E, tutaj mamy magazyn, to od razu sobie przerzucę różne rzeczy. O właśnie, dynię znalazłem. Różne rzeczy, jakbym jednak gdzieś tutaj zginął. Chociaż nie, to, to wezmę. O. Dobra, jakbym tutaj gdzieś zginął, to już będzie zachowane, bezpieczne. Tutaj mamy taras, taki balkon jakby. Fajny. No cóż, więc pierwszy odcinek, może pierwszy, drugi odcinek e, mogę uznać za zakończony. Budowaliśmy sobie fajną siedzibę. Teraz możemy planować kolejne etapy rozwoju naszego królestwa rzekomego. No właśnie. I tak to wygląda. Ja już się będę z wami żegnał. Zamknę tylko drzwi. O, i pochodnie jeszcze. Więc co, w następnym odcinku poszukamy wełny i owiec. I to na razie tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.